Cześć, jest jedenastego maja, a przed Wami piątkowa minuta z I T. Jak donosi firma analityczna StatCounter, w kwietniu odnotowali oni rekordowy pomiar. Na podstawie trzech milionów stron internetowych w globalnej sieci ustalono, że dziesięć procent odwiedzin nastąpiło poprzez urządzenia mobilne. Jest to bardzo wysoki wynik, ale nie ma co się dziwić, gdyż korzystanie z mobilnego internetu jest coraz bardziej popularne. Jak donosi serwis The Verge, Microsoft testuje zmodyfikowaną wersję swojej przeglądarki Internet Explorer dziewięć na konsoli Xbox trzysta sześćdziesiąt. Co prawda Bing w Xboxie już obsługuje głosowe wyszukiwanie, ale jest ono ograniczone jedynie do wyników multimedialnych. Nowy Internet Explorer ma oferować pełne przeglądanie internetu, a także mieć wsparcie dla gestów Kinect. Facebook testuje nowy feature zwany Highlight, który pozwala użytkownikom zapłacić drobną kwotę, w zamian za którą ich posty będą bardziej promowane na tablicach innych osób. Ciekawe, jak wiele osób się w ogóle na to zdecyduje. To wszystko na dziś, słonecznego weekendu i do zobaczenia w poniedziałek.